Maria Wardzichowska Woźniak. Zaprzeczenie. Nie przypuszczałeś, ile cię będę kosztować, jak trudno ze mną nie wytrzymać. Potrafię się pożegnać, umiem poświęcić życie, paść na kolana przed nocą, która chce mi ciebie wydrzeć, przed niewiarą w to, że jesteś konieczny. Jeśli zechcesz, gdy nie odejdziesz daleko, bez tego nic nie umiem, a ciebie nie ma. Nie przypominasz siebie, wszystko, co było tobą, się opuściło. Czy musisz być aż takim własnym zaprzeczeniem, żeby chcieć się mnie pozbyć?